Witam serdecznie z tej strony Pablo Volen. Czas na kolejny odcinek mojego pięknego let's playa w Dungeon Siege 2. Dobra. Byliśmy w tej twierdzy, teraz lecimy w takim razie dalej. Czas na dalszą przygodę. Szybki filmik.
See if you can make your way forward to the temple. We will do what we can to hold this demon spawn.
Spoczko. Nie potrzebuję waszej pomocy. Na pewno dam sobie radę sam. Bez problemu. Pięknie. Zbieramy wszystko. Dobra. Level up mieli, ta? Co mi tu daje? Tu daje to. Odporność na obrażenia fizyczne. Nie. Szansa na zablokowanie ataku. A, damy to. Dobra. Deru. Co wzmacnia to, to. Zasięg kuszy większy łuku. To wzmacnia, a nie, no tu jak musimy zrobić jakoś bardziej pod magię. Mamy moc zaklęcia obejmuje 68 do 100. Zaklęcia chroniące drużynę w czasie walki. Dobra. Nie to, dobra, idziemy. Coś tu jest ciekawego może z boku? Czy nie ma nic? Nie ma nic. Dobra. No to wchodzimy.
Do not leave me. I am frightened. I am ashamed to admit that I am afraid, but I am. I do not want to die.
No i tak, nie musi się obawiać.
Pięknie. Uuu. Nie ma najmniejszych szans. Dobra. Gdzie on jest tutaj? Nie uciekamy. Idziemy z boku. O nie, może tu nic nie ma. Prawie nic tam nie robią. I bardzo z tego powodu się cieszę. No dobra. O. Trzeba wszystkich pozbierać w jedno miejsce. Okej. I tak, pięknie. Wybijać magów. Jeden jest przepełniony. No cóż, trudno. O, tu coś ma. Aha. Tu daru korzystamy. O, potworek nam padł. Dobra, bokowiec. Jeszcze.
Pięknie. Okej. Posąg azelitów. No, czeka nas bardzo ładny bosik. I trochę rzeczy do zbierania. Idziemy tutaj. Tutaj coś jeszcze jest. Coś jeszcze? Dobra, tu idziemy tutaj z boku w takim razie. O, złotko. Tu jest na wyjście. Dobra. Jak stoimy. Bojowa. Zręczność, inteligencja, odporność. To będzie ewentualnie dla ale odporność, regeneracja zdrowia, to jest niepotrzebne. Postać na 23, walka dystansowa 18. To może być ciekawe. Dobra, kusza tutaj. To będzie do sprzedaży, to też, nic specjalnego. Walka dystansowa. No. Będzie na takim motywie. Trochę przekładamy.
Żeby miejsca porobić. Okej, dobra. Ta walka dystansowa. Magia bojowa nie ma nikt, dobra. Ten mieczyk miałem wziąć. Gdzie mam ten mieczyk? Tutaj. A on nic specjalnego nie ma, więc dobra. Ułożymy, ułożymy, ułożymy. I ułożymy. Dobra, Lothar level up. Dobra. Nie, idziemy tutaj. Zbieramy. Tu się przydasz. Tajne wejście. Co my tu mamy? Jakieś rękawiczki z magii natury. 8 podać siły, odporność na lód, regenerację many. Niestety, nie przydadzą nam się. Dobra, to idziemy dalej. Księga czarów. Troszkę manny. Manny nigdy nie za dużo.
Shard souls are such unfortunate creatures.
Why do you pity every living thing you come across? Shard souls are...
They look like they are in torture.
They're torturing us, and I am going to destroy every last...
I am no child.
Then enter the fray and strike down the...
Never anything but cruelty from you. I hope I will never have to depend on...
I take care of myself. That's all that concerns me. Everyone else can fend for themselves for all...
I hope you don't mean that, Daru.
Ah!
<laughs> Tutaj sobie zapiszę, bo będzie fajny bosik. Ciomo. Siomo. Szybko, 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 ucieczka, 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 ucieczka. Mhm.
Dobra, lecimy dalej. Ładnie, mu schodzi życie. Gin, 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 dobra. O, nie będzie większego problemu. Łatwa walka, myślałem, że będzie znacznie trudniej go pokonać. Pięknie. Troszeczkę się rozbryzgał. Zbieramy wszystko. To rozwalamy. Biedactwo. O, i mamy teleporter.
Serious eyes. What was that? Unbelievable! Where did such a thing come from? And what of them? Surely you have not found them here, or we would not be having this Aye, would that we could have accompanied you up here. Aye, it is an Amanlu.
Tak, wiem. Ale. O, taką deru. Pięknie. Czy my coś tu mamy? Na pewno coś tu musi być. Ciekawszego. Jak nie ma czegoś ciekawszego, to jest bezsens. Brzydal. Nie ma nic ciekawszego. Dobra. To ciśniemy. I teleporcik.
You know why I have come.
I cannot give you the Aegis.
I will find it, with or without your help.
But it is our sacred charge.
The Aegis is my destiny, and the blood of Aman'lu is on your hands.
The princess, she has taken it to Snowbrook Haven. Please, spare my people.
You have returned? He came searching for something, and when he could not find it, he flew into a rage. Celebhel will be more than glad to have your help. He
Też bym się ucieszył.
Keep a sharp lookout for clues.
Dobra.
Adventure and riches may await us around any corner.
Dobra. Najpierw bym zrobił tak o. Co my tu mamy? Tu mamy jakąś gospodę, tu coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, tam mnie interesuje. Dziedzictwo Lotera. Dodaję jeden do broni. To samo dropo. No, bez sensu. Walka dystansowa. Meczk. Odpada. Niestety, przepraszam. Walka bojowa, dobra. To i co mamy? Tak o, to. Lepszy pancerz, ale tracimy dużo życia. Kusza będzie na sprzedaż. Czapka jest słabsza. Tak, za dużo pancerza się traci. Dobra. Lecimy dalej. Łuk. Słabszy. Tarcza. Jak nie ma miejsca? Muszę zrobić trudne miejsce. Księga czaru, bla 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 bla. Aha, to jest ten. No, niby lepsze, ale ogólnie stracę. Aha, tu jest ten. Te, te i te. Zrobimy tak. Którą tą tarczę? Tutaj jest ta tarcza, dobra. Jest słabsza. Nie, jak to możliwe było. Dobra, idziemy.
Czy mają coś ciekawego?
We have all lost love.
Spoczko, dzięki. Ja was też. Ładny mieczyk. Dobra, ale zgonimy to. Zgonimy to. Zgonimy to. Ułożymy. Lecimy dalej. Tak o, zganiamy to, zganiamy to, to, to i to. Układamy, lecimy dalej. To leci, to leci, to... Nie, dobra. Lecimy tutaj. To zostawię. Ten czar można zgonić, to też można pogonić. Jakieś lepsze powyżki są ogólnie słabsze. A może ten, no, ten jest całkiem słabszy. Dobra. Daję do 2 obrażeń, 3 do inteligencji. 5 koła, dobra. No to pancerzyki.
Greetings.
Ja też się cieszę. Tak o, to jest słabsze stanowczo. Czapeczka słabsza stanowczo. Buty. Czemu ja żadnych butów nie mam? Kto mi coś mówi? Gdzie ja się ich pozbyłem? To jest słabsze. Tak o. To mi daje jeden życia, ale spada pancerz. To mi daje więcej pancerza, daje mi jeden do siły i będzie mi się to opłacać bardziej. Więcej pancerza. Pięknie. Dobra, tar. 402 do pancerza. Czyli nic. Słabsze. To mi się ba... Ta. Dobra. Co tu mogę? Czapa. Słabsza. Buty. Słabsze. Beru. Nic nie ma dla łuczników tutaj. Dobra.
To tu jest. Czeladnik.
Hello there. Well, by
A, tu ten mod. Właśnie, dodatkowego questa zrobiłem i miałem dać nam coś pięknego. Co tu za 2 do inteligencji. Tak o, 3 do inteligencji, 17 do many, 12 do zdrowia, 5 regeneracji many, szansa na znalezienie magicznych przedmiotów. Szansa na znalezienie magicznych to jest no lepsze. To będzie trzeba pogonić.
Even in time.
Mhm, rozumiem ciebie. A ile to jest warte? 93 tylko, niestety. Dobra, to lecimy dalej. O, tu coś jest. Tru, tru, tu.
You have returned. Not much of a homecoming, is it, child? Young Drevin, did he return as well? Many suspected as much. The elven heart is sensitive to such passings. He will be well more time faulted.
Dobra, zniszczę wszystko, zrobię wszystko.
Indeed, my sir, the ace there is it you and there are I the prison you have is.
Jestem koksem. Co czy mi podków? Jasne. Dobra.
The elder seemed secure.
No,
I know.
zbędne będą komentarze Deru.
Welcome, friend.
Dobra.
I'm sorry. Welcome, friend. The Guild of Death keep.
No spoko. N. Aha, tu do tego miasta możemy się ten przeteleportowo wywoływać. Dobra, spoko. Co? Nie. Amalu. No, pięknie, dobra jest.
Dobra, ja w takim razie będę się z wami żegnał. Zapraszam do oceny filmiku, oczywiście komentarzy. I zapraszam na kolejne odcinki Dungeon Siege 2. Cześć wam.